Siemaneczko YouTube, Zarzy, Być jak Herkules. Dzisiaj taki szybciutki filmik, w pełni spontaniczny, jako odpowiedź dla jednego z Was. Ktoś ostatnio na Facebooku zadał mi pytanie, co lepiej wybrać po redukcji, czy zrobić reversa, czy zrobić rebound i jak ja się do tej kwestii odnoszę. Samo rozwinięcie, czym jest rebound, czym jest reverse, na pewno na YouTubie znajdziecie wiele informacji, wiele filmików na, na ten temat. Tak w dużym skrócie, reverse diet jest to powolne dodawanie kalorii po redukcji, tak by unikać mm, wzrostu, wzrostu masy ciała, nie zalewając się. Mm, po prostu naprawiamy swój metabolizm, powoli dokładając na przykład pięć procent kaloryczności co tydzień. Jeżeli chodzi o rebound diet, jest to również dokładanie kaloryczności, jednak dużo więcej kalorii dodajemy naraz. Jeżeli chodzi o dokładny filmik odnośnie rebound diet, myślę, że mogę tutaj polecić materiał Bartka z kanału Polish Fitness Freak. Podlinkuję Wam mm, ten filmik. No i tak szybko odpowiedź, co moim zdaniem lepiej wybrać. Czy reverse diet, czy rebound diet. I pewnie wielu z Was nie zaskoczę, to wszystko zależy. To wszystko zależy od tego, jaki cel chcecie osiągnąć i w jakim miejscu od tego celu na chwilę obecną jesteście. Bo na przykład, jeżeli ktoś jest y, małych wymiarów masy mięśniowej, brakuje mu do tej wymarzonej sylwetki naprawdę jeszcze sporo, sporo kilogramów, dziesięć czy jeszcze więcej, wtedy stawiamy na rebound diet, ponieważ no, są takie okresy w życiu kulturysty, że po prostu trzeba, trzeba przybrać tej masy, nie zważając na to, czy koniecznie będzie, będzie to sama czyściutka masa, bo po prostu nie przekroczymy pewnych naszych barier i czasami musimy się trochę zatłuścić, żeby potem się wyciąć i spełnić nasze marzenia sylwetkowe. Taka jest stara prawda. Masa to masa, powtarza to wielu kulturystów, na przykład Karol Małecki mówi, że jak jest masa, to jemy i potem się ścinamy, nie bawimy się w jakieś powolne przybieranie, jeżeli chcemy przybrać naprawdę, naprawdę dużo mięśni, dużo nam do naszego celu brakuje, to wtedy nie bawimy się w jakieś czyste masy mięśniowe, ponieważ możemy w rok nie zrobić praktycznie żadnego progresu, a przecież nie o to nam chodzi. Kiedy natomiast wybrałbym model Reverse Diet? I tu posłużę się moim, przypa- moim przykładem, mianowicie kończąc redukcję ważyłem osiemdziesiąt sześć kilogramów i zawsze miałem marzenie zmieścić się w swoim klasyku. No i mój klasyk do mojego wzrostu jest to około osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt trzy kilogramy. Oczywiście wiem, że nie miałem formy startowej pod koniec redukcji, jednak gdybym zastosował model żywieniowy Rebound Diet, mógłbym na tyle jeszcze przybrać na masie mięśniowej, że od tego klasyka jeszcze bardziej bym się odsunął. I moim celem jest po prostu poprawa jakości mięśnia, poprawa jakichś tam detali, moich braków ewentualnych sylwetkowych, ale nie bardzo mocna rozbudowa masy mięśniowej i w tym przypadku nie potrzebujemy aż tak wykorzystać tego efektu anabolicznego, który uzyskujemy dzięki rebound maksymalnie, żeby nasze mięśnie rozwinęły się właśnie jak tylko mogą przez ten krótki okres. I w tym przypadku lepszym wyjściem będzie moim zdaniem reverse diet. Więc tak podsumowując, przykładowo masz dwa metry wzrostu, ważysz osiemdziesiąt kilo, więc logiczne jest, że tej masy mięśniowej jest na twoim ciele stosunkowo mało. I żebyś ty wyglądał jako tako, musisz tej mięśni nałożyć na siebie naprawdę dużo i nie przejmować się zalewaniem, bo to wszystko później się zetnie, więc w tym przypadku wybierasz rebound. A przykładowo z drugiej strony jesteś osobą taka jak ja, która ma niecałe metr osiemdziesiąt, podbija pod prawie dziewięćdziesiąt kilogramów, czyli tej masy mięśniowej jest dużo, praktycznie jest to nadwaga drugiego stopnia. W takim przypadku, jeżeli już jesteś mięsisty, jak to z Radkiem nazywamy, wybierasz reverse, żeby się nie zalać, żeby po prostu utrzymać ten efekt. Jeżeli właśnie zależy Ci na utrzymaniu tego efektu, jaki, mm, jaki na daną chwilę masz. Jeżeli chcesz jak najszybciej rozwinąć swoją masę mięśniową, to niestety, albo stety, ja polecam rebound, później wszystko się zetnie, jest masa, czas na masę, a potem się ścinamy. Nie bawimy się w jakieś drogi naokoło, jeżeli naprawdę potrzebujemy na sobie dużo masy mięśniowej, tylko proste, proste modele są najlepsze. Jak jest masa, masujemy, nie patrzymy się na wagę ze strachem, że przytyliśmy mm, ciut za dużo niż było planowane, bo to właściwie był nasz cel. A na redukcji redukujemy. Gdy już dojdziemy do sylwetki, która nas zadowala, do poziomu wagowego na przykład, który nas zadowala, jak w moim przypadku, wtedy możemy myśleć o reverse, o utrzymywaniu masy mięśniowej, poprawianiu jej jakości na przykład, utrzymywaniu y, ciężaru masy mięśniowej. I to jest właśnie moje zdanie w tej kwestii. Mam nadzieję, że nie wyszło zbyt chaotycznie. Zadawajcie pytania, sprawdźcie Facebooka i czekajcie na kolejne materiały. Na razie. Bolą Cię plecy? Polecam taki wynalazek. Takie dziwne krzesło, nie wiem, ortopedyczne może. Jak się na tym siedzi? Ach. Tak się, tak się jakby klęczy. Zarzy klęczy przed wami. Elo.